Na początku dwudziestego wieku Zamek Książ był miejscem niesamowitym, bo bardzo nowoczesnym. Już w roku tysiąc dziewięćset czwartym Jan Henryk piętnasty Hochberg von Pless, ostatni pan z rodu Hochbergów na Zamku Książ, miał okazję wyjechać do Stanów Zjednoczonych. Brał tam udział w wystawie światowej w Saint Louis i zachwycił się jednym wynalazkiem, który oglądał w amerykańskich domach. To był centralny odkurzacz. Gdy książę wrócił tutaj do Zamku Książ, postanowił, że również w swoim zamku wprowadzi tę innowację techniczną. Minęły lata, zanim wdrożył ten projekt w życie, ale na przełomie roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego i dwudziestego w Zamku Książ pojawił się pierwszy w tej ce-, części Europy centralny odkurzacz. To urządzenie znajdowało się w każdym pomieszczeniu zamku, e, ułatwiało bardzo pracę służących. Specjalny mechanizm ssący prowadził systemem miedzianych rurek śmieci prosto na wysypisko pod zamkiem i najprawdopodobniej na początku dwudziestego wieku utrzymanie porządku w zamku było bardzo proste. Ale również to kuchnia Hochbergów, początek dwudziestego wieku, e, ta kuchnia zostaje przeniesiona z niższych kondygnacji zamku na najwyższe piętro zamku, czyli na piętro, piętro piąte. Najprawdopodobniej właśnie Jan Henryk piętnasty postanowił, że w jego zamku ma nie pachnieć gotowanym eintopfem, czy co to się tutaj jadało w dawnych czasach. Postanowił, że w jego zamku ma być naprawdę pachnieć różami, fiołkami, ukochanymi przez księżną Daisy kwiatami. W związku z tym kuchnia znalazła się na najwyższej kondygnacji. Powód tego był prosty. Świetlik, który otwierany był w formie okien uchylnych, też pierwszy w tej części Europy, no, pomagał niwelować zapachy kuchenne, które prosto z kuchni, em, ulatywały w powietrze. W kuchni Hochbergów, w słynnej kuchni Hochbergów pracowało codziennie dla pięcioosobowej rodziny czterdziestu kucharzy. Ich szefem była postać niesamowita. Był, ich szefem przez ponad trzydzieści lat był Louis Hardin, fantastyczny francuski kucharz wykształcony w, kuch-, w szkole kulinarnej w Paryżu, który pochodził z małej prowansalskiej wioski Saint-Benoît. Louis Hardin miał jedno hobby. On był znakomitym nie tylko kucharzem, ale również fotografikiem i w swoim planie życiowym ułożył sobie to tak. Jeżeli będzie pracował jako kucharz w znanych arystokratycznych domach, najprawdopodobniej będzie dobrze zarabiał, a to będzie mu pozwalało poświęcać się swojej wtedy, w, na, w owych czasach, bardzo drogiej pasji fotografowania. E, najprawdopodobniej właśnie w Paryżu Jan Henryk piętnasty Hochberg von Pless skosztował dań przygotowywanych przez Louis Hardina. Sprowadził go do Książa, bo zachwycił się na początku jego kunsztem kulinarnym, a potem, potem zachwycił się również jego znajomością sztuki fotografowania. Louis Hardin przez trzydzieści lat był nie tylko nadwornym szefem kuchni Hochbergów, ale również fotografikiem. On stworzył naprawdę niesamowitą ilość zdjęć pokazujących mniej rodzinę von Hochberg, a bardziej sam Zamek Książ. Tych zdjęć było prawdopodobnie trzy i pół tysiąca, a w Zamku Książ od kilku lat mamy fantastyczny dar wnuczki kucharza, która mieszka w Kanadzie. Ta starsza pani przysłała nam bowiem album, album wydany w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym w pobliskich Świebodzicach, sponsorowany przez Ruth von Hochberg. Album, który pokazuje detale architektoniczne Zamku Książ, jego poszczególnych komnat, co ciekawe dla nas, w większości komnat, których już nie ma. Komnat, które zostały całkowicie przebudowane w czasie drugiej wojny światowej, więc jest to dla nas naprawdę niesamowity materiał ikonograficzny i porównawczy. No i windy w Zamku Książ. Przed drugą wojną światową w tym zamku było szesnaście szybów windowych i szesnaście wind. Osiem wind to były windy towarowe, osiem wind to windy osobowe i podobno właśnie w naszym zamku jeździła winda niezwykła. W jednej z baszt miała jeździć winda ośmiokątna, która do połowy wyłożona była czerwonym aksamitem, od połowy miała szklane okna. Podobno tą windą mogli jeździć tylko książę i jego najbliżsi krewni oraz znani goście, którzy przyjeżdżali do Zamku Książ, królowie, cesarz niemiecki, car, car rosyjski. Te wszystkie windy niestety zostały zburzone, zlikwidowane w czasie drugiej wojny światowej, a hitlerowcy wykuli swoje szyby windowe, które po dziś dzień istnieją w zamku.